Witam was w kolejnym odcinku na mo- Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak gram w Among Us. Wchodzimy w publika, wchodzimy w Milus. E, dobra, no jak jest... Wchodzimy na przykład na paplotkę. Wejdźmy sobie, zobaczmy. Dobra, wyglądam sobie tak. Wcześniej miałam pomarańczowego, ale Evron mi wziął jego. Czy człowieku. Czarny dres. To jest... Dobra, nie wiem do kogo... Czekaj. Ej, TikTok znasz? Kogo ty na ty, ty Amonga na, nagrywa. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wtrącam się. Proszę, chcę być impostorem. Chcę być impo... Nie jestem kremwaty, jak kolor normalnie. Trzy impostory, jeszcze gorzej. Dobra, biegnę. Mam takiego speeda, że ja nie mogę. Admin, jest admin, dobra. Nikt tej B C nie u mnie, tylko ja w Among Usie. Już! Już! No już! O, dobra, super. Mój kolor jest. Yy, możecie powiedzieć, jak wam się podoba ten skin. Ktoś napisał easy, czyli że kozak wygrał, no i jest już easy, tak? No to super. No nie no. To po prostu mistrzostwo świata, że jest easy. Pro hacker. Dobra, on wygląda epicko. Epicko. Czacia, czarny dres, ba bandyta, dwa chodźcie do, do klubu. Easy. Czy ja bym chciał z nim pójść tam do klubu? Nie wiem. Nie chcę, nie chcę. X D. X D. L. O. L. LOL. No dobra, napisałam LOL. Nic się nie stało, starting. Dobra, uwaga, chcę być impostorem, chcę być impostorem, chcę być impostorem. Nie, jestem crewmate'em. Crewmate'em jestem, tak? Mam nadzieję, że dobrze mówię. Medbase. Dobra. Robimy se. Mam nadzieję, że ktoś mi zaraz nie zrobi admina i że kurde wejdzie mi. Dobra, to jest komplet subso. Dobra, kogoś coś zabiło, czyli uwaga. Hej Daria, hej tu Daria, tu do F B, Ani, ProHacker zostali zabici. I zostało pięciu tak jakby kosmonautów. Myślę, że to jest on. A poza tym jest wykrzyknik na jego, czyli on pewnie yy, niebieski.
Nie. Niebieski. Dobra. Dobra, uwaga, zobaczmy. Już połowa zagłosowała. Została o, tylko paplotka. Uwaga. No paplotka, zagłosuj, naprawdę cię proszę. O, dobra, skipedy zrobili po prostu. Super. Dobra, okej, skipped. No, ejected skipped. Dobra. Dwa impostor remain? Czyli impostor zabił impostora. I on mnie goni. Weź mnie zostaw, człowieku. Widziałam coś na TikToku. Yy, leży jakieś ciało i dwóch ziomów. Yy, I dwóch ziom... I czterech ziom... No po prostu leży się jeden, jedno ciało i czterech ziomów, cztery czarownice leżą se i łażą obok tego diamenta, na którym leży to ciało. Wow. Co? Kogoś sabotaż? Ktoś mnie za... Dobra, już myślałam, że ktoś mnie sabotuje. Jeden task, sabotaż. Pff. Subson. Dobra. Ktoś zrobił to. Dobra, admin, admin. Proszę, ktoś mi wyjdzie w wentach. Dobra, już. Zrobione. Proszę cię! Dobra, nie obchodzi mnie to. Już mnie gonił, więc myślałam, że to impostor, więc po prostu skończyłem na czymś takim, że do widzenia. Emergency meeting. Gdzie i kto? Skąd mam wiedzieć? Hmm. Głosuję na poplotkę, bo ona wcześniej nie chciała w ogóle zagłosować. A jak to się mówi? W Among Usie zobaczmy. Jak to się mówi? To nie głosuje, ten odpada. I dla kogo w ogóle jest wykrzyknik? Widocznie ja zrobiłem tak, że nikogo nikt nie zdążył zabić, bo ja włączyłem emergency meeting. O Jezu, znowu skipped. O Jezu, ktoś na mnie. Dobrze, że się, że oni zrobili ejected skipped. No, was skipped. No dobra, skippedy, dwa impostor remain. Zaraz będzie pewnie dead. Zostaw mnie. Dobra, dobra. A, Jezu, co to było?
dziewięć, trzy, cztery, cztery, dziewięć. Jezus moja! Nie! Paplotka, zostaw, paplotka. Odeszłem sobie, no i przychodzi ktoś inny. Dobra, dobra, dobra. Dobra, no niby, no niby, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, no i nie można. Trudno, trudno, trudno. Aha, no dobra. Yy, administruj. O cię panie, no ktoś zrobił dead. Dead raporty, dead raporty, dead report, dead, dead. No nie, super. Czy ja mogę być w końcu po raz pierwszy impostorem? Znaczy nie, będę chyba po raz dwa tysiące dwudziesty. Albo nie, tam sto dziewięćdziesiąty będę po raz impostorem S łatwe. Czyli ona była w końcu impostorem. No wiedziałem, że ona będzie impostorem. Wiedziałam, że czarny. No po prostu to było takie proste. X D, X D, X D, X D. LOL. Pik, pik. Dobra, lol. Co mnie to obchodzi? LOL. X D lol, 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 X D lol, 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 X D lol, lol, lol. Dobra, ok. Start! Nie mogę zrobić starta cię! O dobra, ktoś zrobił starta. Jezu, i teraz mam takiego wolniutkiego. Proszę, chcę być impostorem. Proszę. Dobra, tak. Tak, dobra, okej, jestem. Jestem. Gonię sobie tego zielonego. O ja! No nie, jestem najgorzej. Mam nadzieję, że nikt nie widział. Dobra. Jest tutaj ktoś? Nie, ale jest węd. Uwaga, uwaga, Wiktory! Ale chciałam być, chciałam sobie pobyć trochę impostorem, ale musieli coś tam zrobić, no. Kapio zero zero, Kapio, Kapi zero jeden jeden zostało. Coś tam, coś tam, coś tam.
Był po prostu pierwszy. I Lady Gaga, nie. Adam Małysz, wow. Ej, ty jasny zielony, nie? Zobaczyłeś, jak gram, jak, za, jak zabiłem na kamerach X D. Ha! O ja! Ej, nie, to był dobry troll. To był najlepszy troll, jaki mógł być. Naprawdę. Ale ja mam szczęście normalnie, no. Ciągle impo. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Nie mogę stanąć obok tego. Dobra, ktoś zrobił... O, został czerwony zabity, jak fajnie. Czerwony, który zawsze był impostorem, jak dobrze. Wiktory, tak, tak, tak. Dobra, okej, oni już byli, ale... Aha. Czyli ktoś się pewnie zabił. Nie wiem, czy widzieliście takiego, że dwóch ziomów robi sobie jednego, robi sobie perfekt. Ustawia się tak, żeby było jakby on, to był tylko on. Później jeden impostor podchodzi, zabija go i wychodzi z tego cała armia Among Usów. Później on robi reporta i wylatuje na ten. Najlepszy troll, jaki może zrobić. Wstaje. Dobra, kto mnie pił? Jakby był tutaj impo, to bym zrobił sobie tak. Tutaj bym se... O Jezus! Ktoś zabił tego. K P zero jeden jeden.